Siemano kolano widzowie, dzisiaj gramy znowu w Grow a Garden. Patrzcie widzowie, pozmieniało się u mnie, bo użyłem tego. I patrzcie, jak to teraz wszystko wygląda. Posadziłem bardzo dużo rzeczy, że sadzonek. Urosła przed chwilą mi taka marchewka. Będziemy dzisiaj znowu sadzić. Zostawcie łapkę i suba, żebyście nie przegapili, ale suba z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili nowych filmów z Grow a Garden, nic jeszcze z innych, na przykład editów lub innych shorts. Dobra, posadzimy sobie teraz borówkę, czy jagodę. Jeszcze dwie. Teraz truskawka. No mi jeszcze zostały bambusy, albo jeszcze coś. Tomato. Dobra, to jeszcze tomato i te bambusy. Więc tutaj tomato. Możemy tutaj bambusy. O, w końcu już jest jasno. I patrzcie, jak to ładnie wygląda. Wczoraj jeszcze chyba wczoraj kupiłem, nie no, chyba wczoraj kupiłem pepera, bo był w sklepie. I no jeszcze kupiłem doniczkę, znaczy to podlewaczkę, czyli coś tam inaczej się mówi. I to drawer, żeby przestawić. Więc teraz sobie bambusy postawimy. <gasps> O, ten będzie taki duży, no. Mega. Bambu 0%. A, bo nie na tego kierowałem. Dobra, hops, hops. Chyba już nie mam sadzonek, więc pójdziemy sobie do sell. Sprzedamy moje wszystkie rzeczy. A 400 koła.
Nawet git. Dobra. Ale fajny ten bambus jest. Tylko że chyba się nie będzie na niego dało wspinać. I patrzcie, widzowie, niedługo będziemy kupować jeszcze inne rzeczy, bo patrzcie, jak na razie mój ogród wygląda tak. Powiem, że kozacko, okej? To mi się bardzo podoba. O, pierwszy w sklepiku. No, w seed shop. <laughs> Możemy sobie marchewki kupić. Jakbym chyba sprzedał mój cały ogród, to by kilka milionów na pewno wyszło. Ale tego nie będę próbować. Dobra. Posadźmy najpierw marchewki tam, gdzie jest nawet... Co jest miejsce jeszcze, na przykład tu. O, tutaj dużo miejsca. Blueberry, czyli borówka lub jagoda. I pomidorek. A, jeszcze strawberry. Dobra. Może tu, bo tu jest bardzo dużo miejsca. I posadźmy może tu. O kakałko zbierzmy sobie. O, patrzcie. Chyba ja wziąłem jedno złote. Nie. Bo chyba miałem kiedyś złote tak w ogóle. Nie, chyba miałem tylko normalne teraz. Nie wiem, czy miałem złote. I patrzcie, widzę. Może o to usuniemy. Albo nie wiem, ładnie to wygląda. <clears throat> Ole wysoki bambus. Ale ja go nigdy nie wezmę. Postaram się. O. No patrzcie, jak teraz ładnie on wygląda. Że ten ogród. Sobie wejdziemy na beanstalka. O, hops. O. O, i patrzcie, jak ładnie. Ten bambus jest chyba wyższy niż ten kaktus. Nie wiem. Hops. Dobra, może... Nie, chyba teraz o seed shopie nic nie było. Że nie było powiadomienia.
Tu, tu, tu. Nie wiem, po co klikam ciągle. A, te tylko jajka są. Nowe dopiero za 16 minut. Zobaczmy, co mogę kupić. O, kupię to. Nie wiem, czy to kupywać, coś z tego, bo nie wiem w ogóle, co to robi. Mogę to kupić, przyda się. O, 74 mogę użyć konewki. No w końcu to jakoś nazwałem. Konewka. Czy coś było? Za minutę. Hops. Burza w ogóle coś daje? Tak. Szybsze rośnięcie. Może pomidorek szybciej się urośnie. Gdzie się... No, tu mamy. O! Nie gadaj, że mi tak to zrobi, że będę miał... Że coś strzeli i będę miał takie świecące, bo ja miałem kiedyś takie grzyby chyba. Właśnie chyba z piorunów, ale miałem takie świecące grzyby. O, komuś się bambusy zapaliły, że świecą, to może u mnie też. Ale by było mega, jakby mieli staka całego. Ale nie wiem, czy to możliwe. No nie! No. O, arbusik! Ale by było mega, jakby coś, na przykład, ja bym bardzo chciał, żeby było w sklepie na przykład, zaraz, no na przykład, na przykład grape lub mango. Fajnie by bardzo było. Czy mam coś świecącego? Bambusy! Świecące!
A ten to co on tak stoi? Oby mi nic nie ukradł. Mogę zaraz zobaczyć. Co to jest? Nie gadaj, że to ten bambus. Ale zobaczmy. Spodziewałem się coś większego. Ale dużo tego. Mam corn, czyli kukurydza. O, watermelon. Może postawmy go tu, bo gdy kiedyś postawiłem właśnie tą wielką dynię, chyba właśnie o tu gdzieś, przy brzegu. Że o tu chyba przy brzegu, czy tu? I tak, taka była wielka, ale dajmy o to basic. Dobra, może watermelon. Jeszcze tu i tu. Melonowe szaleństwo. XD. Nic tu nie... 7%, a nic tu nie ma? Że co? Black Bunny, Carrot for... Ojojoj. A ty śpisz. Ja myślałem, że ty umierasz. Nie wiem, bo ja myślałem, że trzeba im dać, żeby już się lepiej poczuły. A tu one po prostu śpią. W końcu, arbuzie, urosłeś o 1 centymetr. Ale ta mapa jest duża. O, sam w ogóle na serwerze jestem. Sprawdźmy, ile osób w ogóle gra w Grow. Jestem ciekawy, jak sam na serwerze. Teraz gra aktywny 3 miliony? Ogrodowe szaleństwo. Dobra, widzowie, to było na tyle. Trzymajcie się, no i cześć!